Święty Paweł od Krzyża wziął sobie do serca los dusz czyśćcowych. Błagając za nie odprawiał mszę świętą za każdym razem, gdy tylko mógł, i odmawiał różaniec. Jego biografie wspominają, że w nocy procesja dusz czyśćcowych udała się do świętego, aby prosić go o modlitwy i błagania. On sam relacjonuje to następująco. W tym czasie rozpaczliwie odmawiałem modlitwy i znosiłem bardzo długie pokuty, ponieważ czułem tak wielkie współczucie. Matka Boża Najświętsza ukazała mi się, wzywając mnie po raz pierwszy, drugi i trzeci. Po prostu nie odpowiadałem, pamiętając, że pewnego razu spowiednik powiedział mi, żebym nie odpowiadał w takich okolicznościach. Jednak pokłoniłem się twarzą do ziemi z całkowitą czcią, a mój anioł stróż podniósł mnie z ziemi i usłyszałem, jak mówił mi: abyś mógł poznać obowiązek modlitwy za te biedne dusze, chodź z nami. W ten sposób zaprowadzili mnie do czyśćca. Matka Najświętsza otworzyła mi czyściec i zobaczyłem go. Och, jakie kary, córko, och, jakie kary! Najbardziej dusze te cierpiały tęsknotę, ponieważ były daleko od Boga, którego tak bardzo kochały. Innym razem święty Paweł miał wizję zmarłego kapłana, jak sam opowiada. Znałem pewnego księdza, dobrego człowieka, ale ostrzegałem go otwarcie więcej niż raz. Słysząc moje słowa, wydawał się być skruszony, ale później wrócił jak poprzednio. Kiedy pewnej nocy usłyszałem pukanie do moich drzwi, powiedziałem: odejdź, wierząc, że to diabeł przyszedł mi przeszkadzać. Nieco później ponownie usłyszałem pukanie. Odejdź, powiedziałem ponownie. Po chwili wrócił, by zapukać po raz trzeci. Wtedy, nie wiedząc, kto to był, powiedziałem: rozkazuję ci w imieniu Boga, abyś mi powiedział, kim jesteś i czego chcesz. Wtedy usłyszałem, jak mówi do mnie: jestem duszą tego księdza. Umarłem tej nocy o 6:00 i zostałem skazany na czyściec z powodu błędu, przed którym mnie ostrzegałeś. Och, jakie kary! Czuję się, jakbym był w czyśćcu od tysięcy lat. Spojrzałem wtedy na zegar i zobaczyłem, że jest 6:15. Powiedziałem do niego: minął kwadrans od twojej śmierci i wydaje ci się, że to tysiące lat?
A dusza tego kapłana odpowiedziała: tak, wydaje mi się to tysiącami lat. Obiecałem powierzyć go Bogu w modlitwie. Wizja zniknęła, ale nie mogłem się powstrzymać. Rozpocząłem pokutę z zapałem, ale potem nie czułem się wcale pocieszony, ani nie otrzymałem potwierdzenia, że dusza ta została wyzwolona z czyśćca. Ponownie rozpocząłem pokutę i modliłem się do Pana z bardzo głębokimi uczuciami. Święty Paweł od Krzyża otrzymał od Boga dar oglądania tajemnic, których my nie widzimy na co dzień, a jednak są one bardziej realne niż wszystko, co dotykamy. Gdy mówi: och, jakie kary, córko, nie są to puste słowa. To krzyk duszy, która widziała cierpienie, niewyobrażalne dla ludzkiego rozumu. Cierpienie, którego nie zadał im Bóg z okrucieństwa, ale które jest konsekwencją braku gotowości do zjednoczenia się z Jego świętością. Te dusze kochały Boga, a jednocześnie musiały cierpieć największą tęsknotę, bo były oddzielone od tego, którego pragnęły najbardziej. I to właśnie jest najgorszy ogień czyśćca, nieobecność Boga, który jest ich jedynym celem, ich jedynym szczęściem. Matka Boża sama otworzyła świętemu Pawłowi bramy czyśćca, by pokazać mu, jak wielki obowiązek ciąży na każdym z nas. Anioł stróż powiedział: abyś mógł poznać obowiązek modlitwy za te biedne dusze, chodź z nami. To wezwanie nie było skierowane tylko do niego, lecz przez jego świadectwo do całego Kościoła, do nas. Modlitwa za dusze czyśćcowe nie jest opcją, nie jest dodatkiem, to nasza powinność wobec tych, którzy cierpią, a nie mogą już nic dla siebie uczynić. Oni są całkowicie zdani na nasze wstawiennictwo, na naszą miłość, na nasz różaniec, na nasze ofiary, na każdą mszę świętą, którą za nich ofiarujemy. Gdy dusza kapłana przyszła do świętego Pawła błagając: czuję się, jakbym był w czyśćcu od tysięcy lat, wstrząsa to każdym, kto zatrzyma się nad tym zdaniem. Minęło zaledwie 15 minut od śmierci, a on czuł się, jakby cierpiał tysiące lat. Czas w wieczności nie biegnie jak nasz czas. Każda chwila oddzielenia od Boga jest wiecznością bólu, wiecznością tęsknoty, wiecznością, która nie ma porównania z żadnym cierpieniem na ziemi. I to nie była dusza zbrodniarza, ale księdza, człowieka, który znał Boga, który odprawiał msze święte, a jednak nie przyjął do końca napomnień i pozostał w grzechu.
To ostrzeżenie jest jasne. Czyściec to nie bajka, to nie symboliczne czekanie w kolejce do nieba. To ogień oczyszczający, który pali duszę tak, że dla nich minuta staje się tysiącami lat. A skoro święty Paweł od Krzyża, pełen świętości i pokuty, drżał na widok tego cierpienia, jak wielkie ono naprawdę musi być. Dlatego dziś trzeba bić na alarm. Każdy dzień, w którym zapominamy o duszach czyśćcowych, jest dniem ich dodatkowego cierpienia. Każda nasza obojętność przedłuża ich tęsknotę, a każda modlitwa, każdy różaniec, każda komunia święta ofiarowana w ich intencji staje się dla nich jak kropla wody na pustyni, jak światło w mroku, jak otwarcie bramy, które przybliża ich do Boga. Święty Paweł od Krzyża nie mógł pozostać obojętny. Jego serce płonęło współczuciem, więc podejmował modlitwy, pokuty, umartwienia, błagając Boga o skrócenie cierpienia dusz. A my? Czy nie mamy obowiązku pójść Jego śladem? On widział, On słyszał, On wiedział. My wierzymy w Jego świadectwo i to wystarczy, by zrozumieć, że modlitwa za dusze czyśćcowe jest nie tylko aktem miłości, ale też wyrazem sprawiedliwości. Bo ilu ludzi pomogło nam w życiu, ilu się za nas modliło, ilu poświęciło się dla nas. A teraz może właśnie oni błagają o pomoc z miejsca oczyszczenia. Ich cierpienie jest realne, ich wołanie jest dramatyczne, ich bezsilność całkowita. Tylko nasza modlitwa ma moc ich wybawić. Tylko nasze wstawiennictwo może przyspieszyć ich wejście do wiecznego szczęścia. Czyż może istnieć większy akt miłości niż wyrwać duszę z ognia czyśćcowego i wprowadzić ją do świata oblicza Bożego? To jest miłość czysta, bezinteresowna, miłość, która dotyka wieczności. Nie wolno nam zwlekać. Różaniec w dłoniach, msza święta, ofiara dnia codziennego to są skarby, które możemy oddać tym, którzy nie mogą już nic uczynić dla siebie. A oni, gdy wejdą do nieba, nie zapomną. Będą orędować za nami, będą naszymi sprzymierzeńcami, będą naszymi przyjaciółmi przed tronem Boga. Modlitwa za dusze czyśćcowe to obowiązek, ale też przywilej. To dar, który możemy dawać każdego dnia. Święty Paweł od Krzyża ukazał, że to sprawa życia i śmierci, a raczej wiecznego życia i oczyszczenia. Jeśli dziś usłyszysz jego słowa i świadectwo, nie zatwardzaj serca. Każde zdrowaś Maryjo, każdy akt ofiarowania, każdy moment modlitwy może być dla nich otwarciem bram nieba.
Niech jego wizje przypominają nam nieustannie. Modlitwa za dusze czyśćcowe to walka o wieczność, to wyraz miłości, to obowiązek wobec tych, którzy cierpią najbardziej. Kto niesie im ulgę, niesie ulgę samemu sercu Chrystusa, który pragnie ich jak najszybszego powrotu do domu Ojca. Pamiętajmy, każda dusza, którą wybawiamy modlitwą, staje się naszym sprzymierzeńcem w wieczności. Oni będą nas wspierać, kiedy my będziemy toczyć swoje bitwy. Oni będą orędownikami za nami, gdy nadejdą nasze próby. Oni staną po naszej stronie w godzinie naszej śmierci. Nie wolno nam więc milczeć. Musimy walczyć. Musimy być wierni. Różaniec za dusze czyśćcowe, msza święta za zmarłych, modlitwy i akty miłości to nasz front, to nasza walka, to nasza odpowiedzialność. Niech słowa świętego Pawła od Krzyża palą nas jak ogień. I niech nigdy nie pozwolą nam zapomnieć, że modlitwa za dusze czyśćcowe to największy akt miłości, jaki możemy dać. To walka o wieczność, to ratunek dla dusz, to zwycięstwo Boga nad ciemnością. Dlatego pomódlmy się teraz wspólnie za te biedne dusze w czyśćcu cierpiące, modlitwą świętej Gertrudy. Boże miłosierny, z tronu chwały Twojej wejrzyj na biedne dusze w czyśćcu cierpiące, wejrzyj na ich męczarnie, na łzy, które przed Tobą wylewają. Usłysz ich błagania i jęki, zmiłuj się nad nimi, odpuść im grzechy za wszystkie przestępstwa, których się dopuściły, za niedbalstwa w służbie Twojej świętej popełnione. Ofiaruję Ci najświętsze życie, wszystkie zasługi Jezusa Chrystusa, wszystkie pokuty, posty, czuwania, modlitwy, prace, boleści, krew i rany, mękę i śmierć niewinną, którą w najgorętszej miłości cierpiał za nas najmilszy Twój Syn. Proszę, abyś tym ubłagany raczył przyjąć te ukochane dusze do rajskiej szczęśliwości, aby Cię wielbiły na wieki. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci najdroższą krew boskiego Syna Twego, Pana naszego Jezusa Chrystusa, w połączeniu ze wszystkimi mszami świętymi, dzisiaj na całym świecie odprawianymi, za dusze w czyśćcu cierpiące, za umierających, za grzeszników na świecie, za grzeszników w Kościele powszechnym, za grzeszników w mojej rodzinie, a także w moim domu. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Z Panem Bogiem.